Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim codziennym nagraniu. Dzisiaj zaczynam od przeczytania Wam informacji odnośnie mojej wystawy pierwszomajowej, 1 maja. To jest informacja zaczerpnięta ze strony prowadzonej obecnie przez pana Tomasza Kwaśniewskiego. Dzisiaj o 9:23 jest wpis taki. Podany link <clears throat> o spotkaniu optymalnych. Wszystko wyprzedane. Zasili konto Fundacji imienia Lekarza Medycyny Jana Kwaśniewskiego. Chodzi o moją wystawę, o te 50 miejsc organizowanych przez fundację, a koordynatorem którego tego całego przedsięwzięcia jest wiecie, Rafał. Ale wczoraj wywalczyłem, pisze pan Tomasz, że jak się zadzwoni i poda hasło Tomasz Kwaśniewski, to jeszcze może 2-3 miejsca stojące będą. Miło mi będzie spotkać się z wami i oczywiście nam wszystkim z gwoździem programu, tutaj w cudzysłów jestem wzięty jako ten gwóźdź programowy, Sławomirem Piwowarczykiem. I tutaj się kończy ten jeden wpis, ale troszkę poniżej, tutaj zjadę niżej. Ze swej strony mogę, pan Tomasz pisze dalej, ze swej strony pragnę zapewnić, że znoszona kamizelka też będzie. No słuchajcie, i to jak można przejść obojętnie koło takich wpisów? No i dla mnie to jest zaszczyt, naprawdę wielki zaszczyt, że Fundacja imienia doktora medycyny Jana Kwaśniewskiego organizuje moją wystawę rękoma Rafała. Bardzo dziękuję z mojej strony, bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję również osobie, która wygrała licytację obrazu, który dziś po raz ostatni prezentuję tutaj jako tło. Niektórych przepraszam za moje sterczące włosy, ale coś się zaczęło z nimi dziać. One po prostu nie chcą się układać. Mogę je namaczać, namaczać, a one i tak nie, no tak sterczą. Trzeba by było chyba łeb <clears throat> na jajko zgolić, nie? Może tak trzeba zrobić, nie? Jako prawdziwy łysogłowy. Ten obraz już będzie wędrował, będzie pakowany i będzie wędrował w świat. Natomiast co chciałem Wam powiedzieć dzisiaj? Dzisiaj chciałem Wam dwie rzeczy powiedzieć. Gdzie ja dałem tutaj naukowy przedmiot? No nie, no widzicie, no cóż, błąd w sztuce, ale poprawię na następny raz. Mianowicie doszedłem do pewnej strony dzieł Stanisława Staszica, księdza Stanisława Staszica, gdzie część strony jest po prostu niedodrukowana. Kontrola jakości przepuściła i nie mam części tekstu. I prośba moja jest taka, ja podam stronę, pokażę Wam, której mi brakuje. Jeżeli macie to wydanie i ten brakujący fragment moglibyście zeskanować i mi wysłać, to byłbym Wam bardzo wdzięczny, bo tekst jest bardzo interesujący z tej strony. No i niestety fabryka pozbawiła mnie możliwości przeczytania w całości tego tekstu.
To był jeden z tematów, a teraz ten obraz olejny. On sechł ponad miesiąc. Jest już wyschnięty i może iść w świat. To był obraz, który był przeznaczony na moją wystawę. Jeden z lepszych moich obrazów. Nie mogę powiedzieć, że najlepszy, ale jeden z najnajlepszych moich obrazów, jakie do tej pory namalowałem. Bardzo gruba faktura. Te kolory nie odzwierciedlają, które tutaj widzicie. Ja spróbuję wam go pokazać z bliska i zaraz wam powiem dlaczego. No tak, dzisiaj światło operuje, ale będziecie mogli zobaczyć. O, widzicie teraz, jak wygląda faktura. On jest bardzo chropowaty. To jest gęsta, gruba farba. On ma kolory bardzo takie wyraziste. Już widzicie, troszkę, troszkę lepiej go widać. Dobrze. I teraz miał być na mojej wystawie na 1 maja, jako obraz już wyschnięty, ale najprawdopodobniej nie będzie na wystawie 1 maja, bo chciałem go wystawić dzisiaj do licytacji i wylicytowaną kwotę, która zostanie wylicytowana, oczywiście od złotówki plus VAT, kwota wylicytowana pomniejszona oczywiście o ten podatek 23% VAT-u i dochodowego 15%, bo tyle państwo bierze, oprócz 23 bierze jeszcze 15% podatku dochodowego. To, co zostanie, zostanie w całości przekazane. Chcę tą kwotę przekazać, obojętne jaka ona będzie, właśnie na fundację imienia doktora medycyny Jana Kwaśniewskiego. Wiem, że już są podpisane w banku plenipotencje, jeżeli chodzi o sprawy związane z kontem bankowym. Chciałbym, żeby kwota z tego obrazu, cokolwiek będzie, ten wasz grosz, żeby zasilił jako jedna z pierwszych wpłat na to nowo powstałe konto. Chciałbym, żeby to była taka forma z mojej strony takiej wdzięczności, że mogę tam się pokazać, że mogę tam zajechać, że nie muszę ja organizować tej mojej wystawy, że zajadę praktycznie na gotowe. <clears throat> O nic się nie musząc martwić. Bardzo dziękuję wszystkim organizatorom. I panu Tomaszowi, i panu Rafałowi. Piękne dzięki. Także ten obraz chciałbym przekazać, te pieniądze z tego obrazu na fundację, na nową fundację, prawdziwą fundację imienia doktora medycyny Jana Kwaśniewskiego.
Będzie fragment na chybił trafił z odpowiedzi na list. To, co się trafi, jak w totolotku. W totolotku się nie trafia, ale u pana doktora jak się otwiera, to się trafia. Gdzie? Orbsy lecą. Żadne orbsy. To jest kurz. To jest kurz, moi drodzy. Tam piszecie nieraz, orbsy wylatują u mnie. Nie, kurz. Dlatego, że ja używam do malowania farb różnych składników i te pyłki wszystkie u mnie w tej mojej pracowni, one po prostu fruwają. I nieraz jest tak, że jest spokój, a nieraz one same po prostu startują i lecą w prawo, w lewo. No i wygląda to jako orbsy. To nie są orbsy. A zresztą możecie je nazywać jak chcecie. To co, zamykam oczy. Tu? Może tu? Tu? Spróbujemy tu. <clears throat> Gdyby ktoś z wykształconych ludzi chciał wiedzieć wszystko i w tym celu jadł masło i miód, mleko i miód, kwaśne mleko i miód, szybko by się utuczył, zachorował na miażdżycę i na inne choroby cywilizacyjne. Uzyskałby najbardziej patologiczną czynność swojego umysłu. Wydawałoby mu się, że tak jak z nim jest, jest dobrze, że tak być powinno i z takim przekonaniem przedwcześnie przeniósłby się do lepszego świata. W cudzysłów wzięte, lepszego świata. Niekoniecznie lepszy, ale w miejsce przeznaczone dla głupców. No, nieźle, ale się wybrało. Jeszcze raz, jeszcze raz. Gdyby ktoś z wykształconych ludzi chciał wiedzieć wszystko i w tym celu jadł masło i miód, tłusto i słodko, mleko i miód, kwaśne mleko i miód, szybko by się utuczył, zachorował na miażdżycę i na inne choroby cywilizacyjne, uzyskałby najbardziej patologiczną czynność swojego umysłu. Gdybyście nie wiedzieli, jak zrobić jak najgorszą, najbardziej patologiczną czynność waszego umysłu, to macie tutaj instrukcję, co należy do buzi wkładać. Będzie najbardziej patologicznie, najbardziej odjechane, artystycznie pewnie wyjdzie wtedy ostro. Wydawałoby mu się, że tak jak z nim jest, jest dobrze, że tak być powinno i z takim przekonaniem przedwcześnie przeniósłby się do lepszego świata i z takim przekonaniem przeniósłby się nie do lepszego świata, ale w miejsce przeznaczone dla głupców. I dalej. Autorzy Biblii miodu nie jedli. To dla tych wszystkich promotorów miododajnych radości życiowych. Pamiętajcie, pan doktor pisze wyraźnie. Autorzy Biblii miodu nie jedli. Na ofiarę dla Boga czy bogów, gdyż Izraelici w różnych okresach wierzyli w wielu bogów i im składali ofiary. Izraelici, czyli ci, którzy Stary Testament zmajstrowali, Na ofiary dla Boga czy bogów, gdyż Izraelici w różnych okresach wierzyli w wielu bogów i im składali ofiary. Miodu nie przyjmowano. Miód był niemiły Panu, w cudzysłów wzięte, napisano w Biblii, co trzeba przeczytać. Kapłani miodu nie jedli, był dla nich niemiły, na ofiarę go nie przyjmowano. Takich zafałszowań w Biblii jest wiele, w zależności od tego, kto ją tłumaczył i co chciał ukryć. Pisarz litewski Grigori Kanowicz w swej książce Łzy i modlitwy głupców przez usta starego rabiego Uri daje taką receptę na uzdrowienie ludzkości. To już kiedyś czytałem w nagraniu ten fragment dalszy. Chcecie jeszcze? Mamy? Mamy. Przeczytam wam jeszcze raz, bo to jest bardzo fajny fragment i warto go przeczytać nawet po raz drugi i trzeci. Cytat z tej książki. Dusza moja jest chora, poskarżył się rabi Uri i jego ulubiony uczeń Icyk Magid wzdrygnął się. Czasy są chore, dlatego dusze chorują, zaprzeczył nauczycielowi Icyk. Trzeba, Rebe, leczyć czasy. Trzeba leczyć siebie, cicho powiedział rabi Uri. Boże sprawiedliwy, iluż ich było, tych lekarzy czasów? Iluż ich przeszło po ziemi i czym się to wszystko skończyło? Kajdanami, szafotem, obłędem. Nie, nie da się uleczyć czasów. Każdy musi leczyć siebie. Może dopiero wtedy ozdrowieją czasy. Prawda, że piękny cytat? I dalej już się kończy cytat. To jedyna droga do uzdrowienia czasów. Trzeba zacząć od siebie. Trzeba siebie samego uleczyć z chorób i z braku rozumu. No po to właśnie mówię wam o żywieniu optymalnym. O przekazie pana doktora i współautora żywienia optymalnego, pana Tomasza Kwaśniewskiego. Po to wam to cały czas mówię, raz za razem. Uparcie. Niektórzy tam z przekory już macie dość. Piwowarczyk, daj sobie spokój. Przestań. To samo, to samo, to samo. Nie, bo dzisiaj dla was jest to ten kołowrotek, który klepę, jak ta modlitwa, której nauczyliście się, gdzie na koniec mówicie wszyscy zamiast Amon, to mówicie Amen, bo nie wiecie, że jest to z Egiptu się to wywodzi i powinno być na końcu mówione Amon, od Amona Re, bo w mitologii obecnej religii wszelkie rzeczy są przewartościowane, przemienione i wszystko jest zaczerpnięte, głównie zaczerpnięte z religii egipskiej, tam skąd z tej niewoli egipskiej wyszli, a wcześniej jeszcze z babilońskiej, łącznie ze Starym Testamentem, z elementami zapożyczonymi w Księdze Rodzaju, jak i później. Wszystko to jest albo ze starożytnego tak zwanego dwurzecza, albo z Egiptu. I to jest wszystko wymieszane, synkretycznie połączone, spięte, przerobione i przerobione to tak, żeby z tego leciały niestety zyski, żeby z tego po prostu leciała mamona. A przecież powinno to być tak, żebyśmy my tutaj już na ziemi, tutaj żyjąc, robili sobie tę namiastkę nieba, żebyśmy nie byli dla siebie drapieżnymi tygrysami, wilkami, którzy pożerają się nawzajem o ideologię, o idee fix urojone przez jakichś tam nieraz szaleńców, którzy próbowali nas między sobą sparzyć, skłócić i często im się to przecież udawało i udaje. Ktoś kiedyś wpisał pod moimi filmami, był taki wpis, w co mamy wierzyć w takim razie? No właśnie, no w nic nie wierzyć. W nic nie wierzyć. Nawet nie musicie wierzyć w to, co ja wam czytam i mówię, pan doktor powiedział, nie musicie w to w ogóle wierzyć, nie wierzcie w to. Spróbujcie. Spróbujcie miesiąc, dwa. Jak zobaczycie, jakie to jest dobre, to nie będziecie już musieli wierzyć w żywienie optymalne, tylko będziecie się optymalnie żywić. I wszystko się wam wyjaśni powolutku, dzień za dniem. Dzień za dniem. Najpierw jak proporcje wam nie będą działać tak, jak trzeba, bo będą źle zastosowane, możecie zobaczyć, że wzrasta u was poziom agresji. Ale jak zastosujecie odpowiednią proporcję i odpowiednie składniki, to poziom agresji się zmienia, spada, a potem następuje zupełnie, zupełnie coś innego. Wszystko jest regulowane przez materiał wkładany do ust, przez jego proporcje i to, co to jest. Czy to są żółtka, czy to są całe jajka, czy tam jest chleb powszedni, czy tam jest kawałek tortu. Wcale nie takiego złego. Można zjeść kawałek tortu, policzyć, ile tego jest, byle nie przesadzić, bo chleb i tort ma to do siebie, że dlatego to jest takie diabelstwo, że jak już spróbujecie troszkę, no to chcecie więcej. Jak zjecie troszkę więcej, to jecie tego tyle, że już wychodzi wam bokiem. No i to już jest przesadzone, to już jest przegięte. Dlatego to jest takie diabelstwo zdradliwe. To nie jest złe, tylko w niewielkich ilościach, bo tych węglowodanów trzeba dostarczać, ale bezpieczniej jest w formie ziemniaka, frytek, najbezpieczniej, nie? Ale jak odrobinę tego chleba zjecie, naprawdę świat się nie wali. To nie chodzi o przeginanie gitary w drugą stronę całkowicie. Ja powiedziałem wam, że ja żywię się ostatnio Prince Polo i wiem, że na dzień jak mam 3 Prince Polo, to jest dawka dzienna węglowodanów. I tego się trzymam i na Prince Polo jadąc codziennie, bo praktycznie kupuję po 3 takie większe paczki, starcza mi to na dłużej. Bardzo to lubię. Zdarza mi się, że zaczynam dzień od 2 Prince Polo, tak jak na przykład dzisiaj. I potem długo nie mam ochoty na żadne, nic słodkiego, nawet na ziemniaka, na nic z węglowodanów.
I kończy się tak, że na przykład wieczorem jeszcze dojadam trzeciego Prince Polo, chyba że mam na przykład na obiad, kolację, na przykład łyżkę, taką czubatą łyżkę ziemniaków, takie solidne 100-110 gramów, no to jest te 15 węgli, czyli odpowiednik mniej więcej tego trzeciego Prince Polo. Nieraz zdarza mi się, że dwie łyżki tych ziemniaków, no i co, nic się nie dzieje. I waga spada. Waga po prostu spada i kontroluję to, przyglądam się i uśmiecham się sam do siebie, jak to jest. Wystarczy tylko przyjrzeć się na te swoje mechanizmy, na to, gdzie mi ta ręka idzie. Ale powiem Wam jeszcze z ciekawostek na koniec, że na tą wyprawę, co jedziemy z żoną w niedzielę, gdzie wyjeżdżamy tam do Akademii Zdrowia, to Rafał powiedział, że specjalnie zakupili pod moim kątem wykrywacz puszek i słoików. Także wygląda na to, że nawet z nic z moich słoików nie przechabędzę. Zapytałem, czy mają zamykaną lodówkę tam, bo ja będę mógł przechodzić koło tego. No nie mają zamykanej lodówki, ale jest tam zawsze tyle ludzi, że będą mi patrzeć na ręce. No i sprawa się rypła, nie? No i wygląda na to, że będzie tam coś w rodzaju stołu szwedzkiego. Tak mi coś Rafał wspominał eksperymentalnie. Ja mówię, no to chłopie, to bardzo dobrze, ja tam się zbliżę, ja sobie tam wszystko, co trzeba. Rafał mówi, nie, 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 będą ci się wszyscy przyglądać na łapy, co ty tam ładujesz na ten talerz. No i już mi nie było tak wesoło. Ale słuchajcie, ja sobie poradzę, będzie dobrze. Poradzę sobie tam na tym wyjeździe, zacieram ręce i bardzo się cieszę. Moja dziewczyna, moja żona cieszy się bardzo, że będziemy mogli jechać na tydzień, gdzie tydzień bez robienia butów, może nawet malować mi się nie będzie tam chciało. Wezmę ze sobą sprzęt oczywiście do malowania, ale zobaczę. Może tylko książki będę czytał. Nic nie robić cały tydzień. Cudownie, cudownie. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego odpoczynku i takich miłych wypadów, żebyście też mieli w ciągu roku tak na tydzień, dwa wyskoczyć sobie, żeby oddalić się od tych spraw codziennych, tego waszego zgiełku, tak odkleić się inaczej, nie? Jak nie na spacer, to chociaż na tydzień, dwa. Miłego dnia dla Was wszystkich. A, no i oczywiście pamiętajcie o licytacji. Pamiętajcie o licytacji. Dochód jest przeznaczony na fundację imienia doktora medycyny Jana Kwaśniewskiego. Do następnego razu. Cześć.